No to ja nie będziemy ci zbyt wiele pomagać, ale ja wziąłam pełny pakiet, halo, nawet z A C i O C. Proszę mnie nie denerwować.
Holy fucking shit, it's a dinosaur!
No i już będzie homo emictus, brzmi mądrze. <gasps> Małpiciek! Nie, zostaw małą małpę! A dobra, dużą też zostaw. Jak ci zaraz! Widzieliście to? Próbowali mnie obrazić. W tym tempie to ludzie nie powstaną. Gdybym ja odpowiadała za powstanie ludzkości i y, ogólnie ewolucję, dalej byśmy się rzucali kupami, nie? <laughs> Więc wiecie. Nie wiem, czy uda nam się przeżyć, jak mam być szczera, ale zrobię wszystko, co w mojej mocy, by tak się stało. A da się tu umrzeć? Jolo, jak się skacze. Nieważne, ogarnęłam. Gdzie te małe baby? Fuck! O Jezus, jestem niezniszczalna, chociaż w jednej grze. Złap, onieśmiel. Nie chciałam tego onieśmielić, przysięgam. <laughs> Co mam zrobić, jak mnie boli? Ej, mam złamaną kość! Świadczy o tym ten śmieszny znaczek tutaj. Co mam zrobić, gro? Jezus, słyszę guźca. A, skubany się czai! Ała, chyba... Ała? Chyba mnie to boli? Wejdź na drzewo, mam złamaną kość. Dobrze jest, słuchajcie, ze złamaną kością też się da wspinać po drzewie, pamiętajcie to. Nie no, wydaje mi się, że musimy eksploatować na razie. Eksplorować, Boże. Ignorujcie to, chodziło, wiecie o co chodzi. Ej, przeżyłam to, ale mam mocne złamanie. Wezwij, wezwij lekarza, halo? B, wezwij. Kogo wezwij? Wezwij pomoc. Dobra, eksploatujmy możliwości twojego układu. Tak, dokładnie tak, mój układ kostny jest do eksploatacji cały. A teraz idzie normalnie, nie? Niby boli, ale kurde idzie. Halo, halo, ja na razie tu szukam medyka. Słyszycie to? O tak, to jest nasza szansa! Hej! He, he. Upuść patyka. Hej! Ej, jestem płodna. <laughs> Boże, nowy sposób na podryw. Wyobraźcie sobie, że śpicie i słyszycie obok ucha takie dźwięki. Nie, rzeczywiście szybciej chodzę na tym. A, baba! No nie, uniknęłam ataku. Nie, złamanie, złamanie właśnie na drzewo. Czemu ono takie małe? Jakie cudem się nie zarwało, nie mam pojęcia. Zrobiłam to w panice, ale jak widać, w panice bym przeżyła. Ja nie oceniam na razie. Nie! Nie, nie uda... A! Jezus, to nie Pumba! To nie Pumba! To nie Pumba! Na drzewo! A frajer! Krwawie, umrę! Czerwone kółko świadczy o tym, że to film dla dorosłych. Ha! Zagapiłam się na czat! Ej, to było bez sensu, powinno mnie to zabić. W ogóle jestem ob- obkrwawiona, leci ze mnie krew, a dzieciak dalej nic sobie z tego nie robi. Ciu! Kurde, aż mi odsunęło od fotela. Czy tam jest małpa? Ej, tam jest małpa! Ej! Teraz wychodzi na to, że nie będę mieć przyjaciela, dopóki go nie nakarmię, Boże. To jest okropne. I to jest samica w ogóle. To jest samica jak nic. No! O, bez złamania się było. Ja tak bardzo chcę poznać tę grę, serio, bo jest jeden podstawowy problem taki, że za dużo informacji się działo na początku, a teraz nie dzieje się nic. Miał być samouczek, a tak jakby tego samouczka nie ma. W sensie nie czuję, żeby był. Trochę ciężkie, naprawdę.